I hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z naszej miniserii zrobienia gry bez umiejętności programowania, a jest to drugi odcineczek i dzisiaj zajmiemy się jakby kontrolerem, to znaczy, który już w zeszłym odcinku dodaliśmy, ale dzisiaj jeszcze taką lekką personalizacją i dodamy do niego funkcję, żeby mógł podnosić kostki i dodamy oczywiście te kostki też, które może podnosić. Więc myślę, że bez przedłużania sobie zaczniemy. Jak ktoś nie widział pierwszego odcinka, to zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia pierwszego odcineczka, gdyż no, żebyście wiedzieli, co tu się teraz dzieje. Em, no, a my myślę już bez przedłużania zaczynamy z tym drugim odcineczkiem. Więc tutaj mamy, słuchajcie, tego First Person Controllera. E, I co teraz? Potrzebujemy teraz ogólnie jakąś kostkę, którą byśmy chcieli podnieść. Więc naciskacie sobie prawym przyciskiem, trzy D Object i po prostu Cube. No i mam jakiegoś cube'a, tego cube'a musimy sobie tutaj jeszcze przeciągnąć, bo on się nie znajduje tutaj u nas w tym boksie. Tutaj pyk, o i mamy taką nie najpiękniejszą kostkę. <laughs> Ale mamy kostkę, to się liczy. I co teraz z tą kostką? Ogólnie ta kostka teraz będzie tak lewitowała i ona się nie będzie jej się dało ruszyć. Musimy tutaj parę rzeczy zmienić. Jak widzicie, mamy coś takiego tutaj jak Box Collider. Na razie się zajmiemy skrzyneczką ogólnie. Mamy coś takiego jak Box Collider i ta Box Collider powinien być w ogóle na is trigger. Co dalej? Musimy dać nowe komponenty, więc wchodzicie sobie na komponenty, Physics i Rigid Body jest ważne, czyli żeby się poruszała. Use Gravity oczywiście musi być włączone. I co? Musimy dalej Mesh Collidera dodać. Po prostu na komponenty znowu. Tutaj. I nie, czekajcie, przepraszam, tutaj na Mesh i Mesh Collider powinien być, czekajcie. No właśnie, Mesh Collider znajduje się, słuchajcie, tutaj. Więc sobie klikamy i dodajemy też tego Mesh Collidera i tutaj dodajecie sobie Convex, musicie zaznaczyć. Ym, I teraz tak, musicie ogólnie jeszcze dodać teraz na tą kostkę, albo czekajcie, zaczniemy inaczej. Musicie jeszcze tutaj zmienić layer i musicie tutaj dodać nowy. Tutaj wchodzicie, add new layer i jakby zmieniacie sobie tutaj i nazywacie interactive. Interactive po prostu. Wychodzicie sobie, zaciskacie na przykład na kosteczkę i teraz macie tutaj do wyboru, naciskacie i macie interactive wybrany layer, to jest bardzo ważne. Tak działa ten skrypt. Nie zaglądamy teraz dlaczego, po prostu <laughs> musicie to w ten sposób teraz zaakceptować. Mówię, będzie ewentualnie druga seria, gdzie na przykład zajmiemy się czym, czemu tak jest. I teraz tak, wchodzimy sobie tutaj w nasz First Person Controller, wchodzimy sobie w komponenty jakby i tutaj macie coś takiego jak Physics Object, to jest skrypty ogólnie są. I teraz sobie ten Physics Object możecie wybrać sobie kostkę i sobie ten Physics Object przeciągacie na kostkę. Teraz jak widzicie, mamy Physics Object na koście, yy, na kośćce, kostce i teraz zmieniamy tak na dwadzieścia, myślę, z Break Force w porządku. Ym, I teraz kostka nasza jest tak naprawdę już gotowa.
Co dalej? Dalej, słuchajcie, musimy dodać teraz jakieś parę komponentów, że tak to nazwę, jeszcze do naszego First Person Controllera, gdyż on teraz nie ma wbudowanej, jak widzicie, funkcji, ma tylko movement, jump i crouch. Więc teraz sobie wchodzimy znowu w tego first persona, komponenty i tutaj mamy player interactive, taki skrypt. No to sobie naciskamy tutaj i po prostu tego player interactive tutaj naciągamy na niego. Jak widzicie, mamy tutaj nowy player interactive. Ogólnie teraz możecie sobie tutaj parę rzeczy ustawić. Tutaj bym sobie ustawił e, interactable layer index na około dziewięć. To jest, myślę, całkiem spoko. E, tutaj min speed oczywiście zero i tutaj tysiąc czterysta, bo trzysta to będzie bardzo mało. E, I maksymalny distance tak nawet na dwa może być. To zależy, jak jakby kostka kiedy wam się ma odłączać, wypadać z łapki, jakby jak się zbytnio od niej oddalicie. Na przykład za ścianę jak ją wbagujecie, to odejdziecie jakby dwa metry i ona wtedy odpadnie. Jak było dziesięć, to byście musieli odejść dziesięć metrów, żeby ona jakby sama odpadła. E, I tutaj rotation speed myślę też jest dwieście, jakby całkiem spoko. E, możecie sobie to też ustawić tak, jak wam to pasuje. E, nazwy mi się też mówią, tłumaczą jakby co za co odpowiada. E, dalsza rzecz, którą musimy zrobić, w ogóle tutaj jak widzicie mamy coś takiego jak pick up i pick up parent i current picked up object i look object. Jest tutaj wszystko jakby niezdefiniowane. Tutaj się dodaje game object, jak widzicie, e, czyli to są jakby obiekty. I tutaj teraz tak, wchodzicie sobie na first persona, tutaj strzałeczką w dół, jakby rozwijacie jego komponenty trzy e, i tutaj wchodzicie na tą kamerę. Teraz po prostu prawy przycisk i create empty. I teraz jakby mamy zupełnie pusty obiekt, jakby jest tam obiekt, ale on jest niewidzialny, jakby zupełnie pusty, że tak to powiem. I nazwiemy sobie go właśnie pick up parent. Czy napiszecie tak, czy inaczej, nie ma raczej roli, ja sobie tak teraz nazwę. I mam nadzieję, że teraz musicie to w tą stronę, w którą kamera patrzy. To jest bardzo ważne. Możemy sobie odpalić gierkę i zobaczyć, w którą stronę kamera patrzy. Nie, patrzymy dokładnie w tył. Dobra, czyli cofamy i kamerę musimy ustawić tak, żebyśmy patrzyli tak w przód. Kawałek odciągacie troszeczkę w dół, tak jakoś ustawiacie. Jak myślicie, że będzie dobrze, wyobraźcie sobie, że jak podniesiecie kostkę, tam się będzie właśnie znajdowała. Oczywiście to za chwilkę sobie wytestujemy. No i teraz wchodzimy sobie z powrotem tutaj na niego. E, I teraz ten obiekt bierzemy jakby, trzymamy i po prostu przeciągamy tutaj. Jak widzicie, teraz tu jest zapisane. I to jest jakby to miejsce, do którego to będzie tutaj ten klocek przy te, przypisywany zawsze, tak to powiem. No i teraz możemy odpalić giereczkę i spróbować podnieść kostkę. Mam nadzieję, że wszystko zadziała. I proszę Państwa, patrzcie, wszystko działa, kostka jest podniesiona, możemy prawym przyciskiem znowu puścić, rzucić. Jak widzicie, kostka tutaj sobie lata.
Wszystko pięknie działa. E, I kostka ogólnie też da się też wywalić za ścianę, jak się postaramy, przynajmniej się powinno dać. No, może nawet nie. Wow. No i kostka nam poleciała. Ale jak widzicie, wszystko w sam raz działa. Możecie, mówię sobie, jak chcecie, to żeby ta kostka była bliżej, czy dalej, to możecie sobie uregulować tym właśnie tutaj jeszcze raz empty objectem, czy jakby parentem. Ym, to sobie możemy się zamknąć. Ym, I co? Możemy sobie jeszcze dodać, słuchajcie, tutaj jakiś materiał fajny na kostkę, żeby kostka nasza nie była taka, taka goła. Mm, to mi się nie podoba. Myślę, że to jest takie git. To też tamtym miałem na kostce chyba, tak? Tak mi się wydaje. Jeszcze w następnym odcinku dodamy jakieś oteksturowanie, jakieś po prostu pliczki, pęgie czy coś. Ale to w zasadzie jest na tyle, słuchajcie, z dzisiejszego odcineczka. Taki troszeczkę krótszy, o tym siedem minut. Ale możecie napisać, czy wolicie krótsze też, czy dłuższe. Ale tak naprawdę pokazałem wam wszystko, co ważne. Jeśli też nie, nie nadążyliście, to sobie po prostu zwolnijcie, jeszcze raz obejrzcie, zobaczcie, ewentualnie napiszcie w komentarzu pytanie jakieś, jak macie. No a my się, my się widzimy w kolejnym odcineczku i w takim razie cześć!